Pěkně vítám všechny diváky televize TVT. Dneska v ten velikonoční svátek vás opět pobaví kapela Bella Musica Republika Česká. Ahoj.
Ahoj.
A ty to teďko přetlumoč.
Dzień dobry, dziś Was znów wita zespół Bella Musica, już po drugi raz. Znów będziemy grać fajne piosenki w ta niedziela wielkanocną i zapraszamy do zabawy.
Wczoraj u nos na grillu, wczoraj u nos na grillu, wczoraj my siedzieli głośno, my śpiewali przy gorzole i piwu. Wczoraj my siedzieli głośno, my śpiewali przy gorzole i piwu. Polej kolego, polej, polej kolego, polej, polej, po kieliszku polej, mój braciszku, do rana je daleko. Polej, po kieliszku polej, mój braciszku, do rana je daleko. Nie będziemy wody pić, nie będziemy wody pić, mamy dobre piwo, nalej nam dziewczyno, będzie się nam lepiej żyć. Mamy dobre piwo, nalej nam dziewczyno, będzie się nam lepiej żyć.
Zespōł Bella Musica zaś z nami. Witōmy wŏs fest piyknie we Wielkanoc.
Ahoj.
Ahoj.
Witōmy. Niedziela wielkanocnŏ, tōż jŏ myślã, żeście już pośniŏdali, pojedli, a jakby ftoś mioł głōd, to jeszcze bydymy ô tym gŏdać. No i dobrze, żeście przijechali zaś. Niy macie aż tak fest daleko, niy? Z Karwiny tu.
Nie.
Autobanōm to sie fajnie jedzie.
Teraz już ja.
To chwila.
Teraz już ja.
Wyście zjedli śniŏdanie wielkanocne, czy po tamtyj strōnie rzeki sie niy je śniŏdaniŏ wielkanocnego?
Je sie oczywiście.
Tak jak u was.
I coście pojedli dobrego? Wuszty? Czyście sie ino prali tymi, bo wy sie pierecie tymi gałōnzkami, niy?
Bijemy, bijemy. Nie, my, tylko my bijemy kobiety. Dziewczyny.
Ô, zaczynŏ sie dobrze.
Taka stara, staroczeska tradycja.
Ale czekej, czy my to możymy powiedzieć, bo je jeszcze przed 22.
Właśnie to się musi do 12 zdążyć.
Aha, czyli rano.
Do 12 musimy zdążyć, bo po 12 kobiety biją nas.
I richtig?
<laughs> Tak sie to gŏdŏ.
Tak, nie?
Tak sie to gŏdŏ, ale jeszcze tak, jeszcze ja tak nie miałem osobiście.
<laughs> Zawsze było, że my kobiety tylko do tej 12 i potem koniec.
Śniŏdanie zjedzōne, frelki tam poprane tym, jak to sie nazywŏ to, czym wy...
Karabacz, karabacz. Jest to takie narzędzie uplecone z gałązek wierzby. Każdy młody chłopak to powinien umieć. Nie wiem, jak Radek, czy umie, nie umie.
Ja oczywiście. Umiałem, zapomniałem, ale...
I tym te dziewczyny bijemy, nie?
I potem już jest wszystko dobrze. Ale a w poniedziałek wielkanocny lejecie wodōm, czy niy? Tak jak u nŏs na śmiergust.
Fukamy parfumami też.
A, czyli jednak.
Parfumami.
Ôbejrzyjcie, no to fajnie.
No ja właśnie ta tradycja przyniosłem tutaj do Polski, bo przeważnie na Wielkanoc jestem u mojej narzeczonej, którą pozdrawiam.
Bo jeszcze nie wszyscy wiedzą, że ty mŏsz dziołcha z naszej strōny granicy.
Wszyscy mamy Polki. Wszyscy mamy Ślązaczki.
Ślōnzŏczki. No. No i bardzo dobrze.
No i każda Wielkanoc spędzam u teściowej w Niewiadomiu. No i właśnie ta czeska tradycja ciągli tutaj, więc oni już wiedzą, że każde rano mają uciekać, że biora ten karabacz, a ida ich zbić.
I pieresz.
<laughs> Ja. Oni biegną przez całą tą chałupę, chowają się, no ale i tak nie unikną.
A muszą potem coś dŏwać w zamian za to, czy niy?
Po kieliszku.
Wody.
Wody.
Bo je przed 22.
Tak.
No.
No, albo jajko. Jajko bardzo miło widziane, Malowane albo czekoladowe.
czekoladowe.
Czyli wy tyż sztrajchujecie tam te jajca, ja?
Kobiety tak robią tam, żeby...
U nas zaś tak je z tym śmigusym dyngusym, niy?
Ja.
Tyż sie lejōm tu wodōm, niy? I baby uciekajōm tak samo jak u was. No i to sie dostŏwŏ coś za to.
Jest to podobne, jest to podobne.
Bōł u nŏs niydŏwno duet Baba z Chopym, a jeszcze wcześnij jak byli, to właśnie gŏdali ô, Stanisław Schindler z duetu Baba z Chopym gŏdoł, jak ôn chodzi we śmiergus, czyli w poniedziałek wielkanocny, polywać te wszyske frelki, te wszyske babki, dziołchy, no i tak chodzi, chodzi, chodzi i padoł, i wszyndzie coś dostanie. I potym nazŏd go już muszōm przinieść do dōmu.
Właśnie tak to wyglōndŏ <laughs> u nas.
No to zaglōndōmy na fajnŏ śpiywka.
Idziesz kaś w dal, kaj twoje myśli krōnżōm tam. Patrzysz na świat, co w ôczach mŏ tysiōnce barw. I czujesz, że dobrze tu, zachwytu czasym brak ci słów, kaj zielyń lasu, ptŏkōw gwar, tam echo niesie w dal. Wracosz zaś tu do miejsca z nojpiykniejszych snōw. Chcesz poczuć to, co czuje, kto te miejsce znŏ. Bo czujesz, że dobrze tu, zachwytu czasym brak ci słów, kaj zielyń lasu, ptŏkōw gwar, tam echo niesie w dal.
To coście to jedli na te śniŏdanie dzisiej rano? Pamiyntŏcie jeszcze, czy niy?
Ja ci powiem, że u nas w Czechach nie ma takiej tradycji, żeby coś konkretnego, tradycyjnego rano pojeść na śniadanie.
A widzisz, a u nŏs je. I to była takŏ tradycyjŏ i ty mi zarŏzki na pewno powiesz, że ty to znŏsz. <clears throat> To je tradycyjŏ, kerŏ jeszcze 200, 300 lŏt tymu była na całym Ślōnsku. A potym zaczła zanikać i w zasadzie sie to ôstało w dwōch, trzech wsiach. W Połōmi, w Gogołowej, no i jak sie jakeś baby przekludziły tam z Połōmi do Raja przykładowo, abo chłop sie przekludził, tak jak u mie we familiji, i sie robi świyncelnik. Ôn dzisiej grŏ głōwnõ rola w chałupach niykerych. Kożdŏ baba tam ôczywiście mŏ tyn swōj własny przepis, niy, go tam modyfikuje. To je ciasto drożdżowe i tam w środku sōm roztōmajte dobroci. A dobroci to je surowo, przykładowo, surowy wuszt, wyndzōnka, balerōn, boczek.
Brzmi to ciekawie.
To sie piecze we Wielki Piōntek, w sobota sie idzie świyncić i potym sie tym łōmiōm abo krejōm, jak tam kaj. Kiedyś sie ino łōmało, niy kroło sie. I taki fajny świyncelnik my dzisiej tyż mōmy na stole. Berger nōm przyrychtowoł roztōmajte tam dobroci, co tam je w środku wszystko.
Wygląda bardzo smacznie.
Tak to mŏ wyglōndać i potym sie to je.
Ja, powiydz mi, je to prŏwda, że tyś tak rozpowszechniōł jako piyrszy tyn świyncelnik, ta potrawa?
Ja, to musza nieskrōmnie przyznać, że ja. I było to już 9 lŏt tymu. Piyrszy rŏz jeszcze scenariusz my pisali razym z mojim tatōm, nieżyjōncym, ôn już potym niy dożył tego programu, ale jŏ to piyrszy wprowadził do mediōw, pokŏzołech to i potym sie nagle zaczły wszyjske media tym interesować, niykere nawet ôgōlnopolske, jakeś tam te wszyjske gazety do babōw, niy, tam te wszyjske Przyjaciółki, Kobieta i Życie, czy jak sie to tam nazywŏ, niy? Zaczły te przepisy publikować, ale jak jŏ na niykere przepisy pozaglōndoł, to Pōnbōczku roztōmajty, tam już nic ze świyncelnika niy zostało, bo jak to zaczli ludzie kajś tam spod Białegostoku ulepszać, to już mało świyncelnika było, niy?
Tylko kiełbasa została na pewno.
Ja.
<laughs>
U was też ponoć kiedyś było coś podobnego i dalej się robi, nie?
Moja mama robi, nazywa się to szołdra. Jest to tak, wygląda to też kiełbasa w takiej zapieczona w cieście. Jest to bardzo dobre. Może to nawet smakować podobnie jak ten wasz święcelnik.
Zamiast kiełbasy było wędzone mięso.
Też, też.
To zrobimy tak. My wōm poślemy jedyn świyncelnik, A wy poślecie ta szołdra.
a my szołdra. Dobrze.
To my sōm ugodani, a terŏzki posyłōmy do wŏs fajnŏ śpiywka.
Antek to je fajny synek. Antek to je fajny chop. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Je i pije, staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nie wie, co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Je i pije, staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nie wie, co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic.
Pochowoł żony dwie, bo im nie doł w nocy spać. A teraz martwi się, kto mu bydzie gacie prać.
Z żalu flaszeczki trzy wypił i pod stołem społ. Wynieśli go za drzwi, 3 dni kaca mioł. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Je i pije, staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nie wie, co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Je i pije, staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nie wie, co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic.
Cztery życzenia mo, chce się wyspać, napić, zjeść. A czwartym je, że jo po pierzina chce mi wlyźć.
Fanzoli misek pięć w rąbie, kiedy obiad mo. Na więcej miałby chęć, o brzuch Antek dbo. Antek to je Fajny synek. Antek to je fajny chop. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Je i pije, staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nie wie, co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic. Gruby Antek dużo chce, zawsze mu jest mało. Je i pije, staro się, żeby nie zostało. Gruby Antek dużo chce, nie wie, co to bieda. On ze wszystkich śmieje się i nikomu nie do nic.
Zespōł Happy Folk nōm piyknie zaśpiywoł ô grubym Antku. U wŏs tyż sōm, niy? Take grube Antki, co siedzōm w gospodzie, popijajōm te piwo, jedzōm te knedle, niy?
No.
Tyn smażōny syr.
U nas na szczęście jeszcze te knajpki jeszcze przeżywają, dobrze im się powodzi. W każdym mieście ich są masa tych knajpek, pretože mamy dobre piwo, więc ludziom smakuje.
Bezalkoholowe.
Bezalkoholowe oczywiście, no jak inaczej. Więc zapraszam do Karwiny albo gdzieś tam do nas.
To są takie tradycyjne, nie? Takie czeskie knajpki właśnie, nie?
Mają nawet, warzą swoje piwo w tej knajpce, którą my kręcili właśnie nasz teledysk. Wczoraj była niedziela. Tak, ta knajpka w Karwinie też warzy swoje piwo. Bardzo dobre, polecam.
No chyntnie przijadymy. Musicie nōm pokŏzać genau na mapie, kaj to je, czy to je tak bardziej przi Frysztacie, czy tam w ta drugŏ strōna
przy... Jest to Frysztat. W centrum.
To je tam w centrum, na tym starym rynku, ja?
Tak.
Tak.
To tam przijadymy. I no mi powiedzcie, czy wyście tam kryncili tyż teledysk ô tych synkach ôd Cieszyna, co to, niy, u Cieszyna to była Katarzyna, ja? Tak to tam je.
Katarzyna.
A wyście byli synki ôd Karwiny, tak to było? Tam je.
Dokładnie.
No to niy dziwcie sie, że mie sie to myli, bo jak bydziecie słyszeć, jak tyn tekst idzie, to tyż wōm bydzie pomału wchodził kajś tam w głowa. Tu coś bydziecie wiedzieć, tam coś bydziecie wiedzieć i za chwilã bydziecie to razym z nami śpiywać. Jadymy.
Wczoraj była niedziela, Zuzia na mnie czekała, a jŏ przy piweczku w knajpie na stołeczku na jej zdrowie przepijoł. A jŏ przy piweczku w knajpie na stołeczku na jej zdrowie przepijoł. Zuzia dalij czekała, Do knajpy wycwaniała. Kaś mōj myśliweczku, jŏ czekōm w łōżeczku, niy byda sie brōniła. Kaś mōj myśliweczku, jŏ czekōm w łōżeczku, niy byda sie brōniła. Jŏ żech dali smaki mioł, barman ôstro polywoł. Bar je niedaleko, dużo tu kolegōw, o Zuzi żech zapōmnioł. Bar je niedaleko, dużo tu kolegōw, o Zuzi żech zapōmnioł. Pōłnoc prawie wybiła, Zuzia zaś zadzwōniła. Kaś ty, draniu stary, jŏ już bez piżamy niy byda sie brōniła. Kaś ty, draniu stary, jŏ już bez piżamy niy byda sie brōniła. Ôstatni browar żech mioł, kolegōw żech pożegnoł. By mieć siły na Zuśka przespoł, żech sie brzoska rano do chałupy przyszoł. By mieć siły na Zuśka przespoł, żech sie brzoska rano do chałupy przyszoł. Wczoraj była niedziela, Zuzia już nie czekała. Sōmsiŏd ślimŏk jeden cwaniak z Mercedesym jij mu rozdarowała. Sōmsiŏd ślimŏk jeden cwaniak z Mercedesym jij mu rozdarowała.
No, właśnie ta piosenka Niedaleko Cieszyna to jest tak naprawdę słowacka piosenka, bo nasza płyta Czeska Biesiada się nazywa Czeska Biesiada, ale mamy w niej i słowackie piosenki, bo dobrze wiecie, że my długo, długo lata byli razem ze Słowakami, których lubimy, kochamy i dalej się czujemy Czechosłowakami.
Jŏ ci ino powiym, że taki malusinieczki kōnszczyczek Ślōnska, tam przi Mostach, u Jabłōnkowa, to już je na Słowacji i tam je, ja, tam je na samyj granicy taki piykny kościōł Jadwigi Ślōnskij. Tōż niy ma sie co dziwić, że te słowackie śpiywki, tam te kysuckie, niy? Te rejōny, że to tyż do nŏs przichodzi.
I właśnie tą piosenką my właśnie zaczęli w Polsce z tą biesiadą. To była pierwsza piosenka, którą my prezentowali i Polacy od razu im się to spodobało i właśnie wiemy, że tą piosenką może się spodobamy i którym jeszcze ją nie słyszeli.
Fajnie, że tak to wōm dobrze idzie. Mŏcie w planach jakeś nowe śpiywki, czy niy? Czy na razie sie skupicie na tym, co jest?
Powiem ci szczerze tak, my żyjemy z wesel, z imprez i ta biesiada to mamy tak do szpasu. Wiemy, że Polakom się to podoba, więc czasami zagramy. Nie wiemy, czy będziemy dalej produkować. Zobaczymy. Czas pokaże.
No to kiedy mŏcie najbliższe weseli?
No, po Wielkanocach.
Czyli pojutrze już bydzie, po Wielkanocy, to już sie możecie...
Już się powolutku szykujemy, już.
Sprzęt do auta pakują.
Już kolumny, wszystko tam się pakuje i jadymy.
No to my jadymy z kolejnōm śpiywkōm.
Jak co roku się zjedzie rodzina, z utęsknieniem już czekasz na ten dzień. I nieważne, że czas tak szybko mija, ważne, że wszyscy znowu razem są. Będą śpiewy, toasty i życzenia, dużo wspomnień, dowcipy będą też. Zawsze chętnie spotyka się rodzina, kiedy w domu twym urodziny są. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech Twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Urodziny czy też imieniny, jubileusz okazją dobrą jest. Więc świętujmy, obyśmy 100 lat żyli i radośnie spędzali każdy dzień. Będą śpiewy, toasty i życzenia, dużo wspomnień, dowcipy będą też. Zawsze chętnie spotyka się rodzina, kiedy w domu twym urodziny są. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą. Szczęścia, zdrowia, pomyślności dziś życzymy ci, a marzenia niech codziennie spełniają się. Uśmiech niech twarz twoją zdobi nawet w chmurne dni. Te życzenia twoi bliscy tobie ślą.
Fajnie, niy? Zagrali.
Tak, tak, tak. A niy zapōmnij, że lany poniedziałek gramy już jutro.
Już?
Już jutro.
Coś ty jŏd na te śniŏdanie? Jŏ by to chcioł wiedzieć, wiysz?
Wiesz co,
ôn zapōmnioł.
Zapōmnioł.
Wy macie ta tradycja, ten post, u was się ludzie nie bawią, nie są imprezy taneczne, więc my tak wyszli z rytmu. Teraz my mieli wolne, tak mi się Jan zapomniał, że jedziemy dzisiaj, jutro do pracy.
No właśnie.
Nie wszyscy, bo jŏ jutro jeszcze mōm wolny.
To sie mŏsz dobrze.
Jŏ sie mōm dobrze.
My oczywiście, czy wolne, czy robota, to fajnie grōmy. Pomału nasze dzisiejsze spotkanie dobiegło kōńca, no ale jŏ mōm nadzieja, że jak wy tak fajnie grŏcie, to jeszcze do nŏs przijedziecie.
Na pewno.
Samozrejme.
No.
Ano.
To przijedźcie, już terŏzki żeście sōm zaproszyni, jak bydziecie mieć w kōńcu ta płyta.
Przywieziemy.
Bo jŏ wōm musza przipōmnieć, że zespōł Bella Musica mŏ w planach płyta. Oczywiście niy wiadōmo, czy to bydzie za tydziyń, czy za miesiōnc, ale bydzie, bo już je prawie że gotowo. Ta płyta do nŏs przijedzie, zespōł Bella Musica przijedzie z tōm płytōm. Jakby fto chcioł płyta ta abo inksze kupować, to zapraszōmy do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelnŏ 5. Tam wielki sztandy ze ślōnskimi szlagierami, abo mogecie zadzwōnić, jakbyście niy mieli po drodze do Rybnika. Możecie zadzwōnić, numer mŏcie na strōnie internetowej www.listaszlagierow.pl. Zadzwōnicie, listonosz płyty prziniesie do dōm pod dwiyrze. Jak dobrze pōdzie, to i płyta zespołu Bella Musica wōm tyż prziniesie.
Polecamy.
Rychtujcie jōm i przijedźcie.
Rychtujemy, postaramy się.
Nasz dzisiejszy odcinek dobiegł kōńca. My oczywiście widzymy sie jutro. Jutro Śmiergust, poniedziałek wielkanocny, lista szlagierów po ślōnsku, aż do piōntku propozycje do listy szlagierów po ślōnsku. W sobota wielki tygodniowy finał naszej listy, a w niedziela za tydziyń zaś Szlagiery i Wice, na kiere wŏs fest piyknie zapraszōm. Bydźcie kōniecznie z nami. Trzimejcie sie. Do zobaczynia.
Do zobaczynia.
Ahoj, ahoj.